To dowód, że żyje.
Skąd go wysłano?
Z Urzykistanu.
Patrz. Jadą na wschód.
Pewnie do Almazra.
Jeśli ją ukryją, stracimy ją na zawsze.
Musimy ją odbić.
Nie ma takiej opcji, John.
Jak to, generale?
Oni próbują nas wywabić, a my nie możemy działać ryzykownie.
Od kiedy?
Od teraz. Nie możemy od tak zaatakować. To wymaga planu i przygotowań.
Trzeba działać szybko i bezwzględnie. Dam radę. Kurwa, życie Kate wisi na włosku.
Wiem, że ciężko ci to przełknąć. W końcu wydarzyło się to w trakcie twojej misji.
Mówi pan, żeby odpuścić?
Mówię, że nie mogę pomóc, ani zabronić.
Wystarczy mi 12 godzin.
Nie daj się zabić, John. Kate by tego nie chciała, ani ja.
Myślałem, że się przyjaźnicie.
Na wojnie przejmuję się tylko wrogami. Powodzenia.
Atakujemy Al-Qatale na jej terenie. Setki bojowników będą pilnować Laswell. Potrzebna nam armia.
Załatwię nam armię.
Dokąd?
سيدتي، القتلة هون.
Mam szajfon.
نعم سيدتي.
Kapitanie, tu Fara. Już czas.
Przyjąłem. Lądujemy za minutę. Nick, konwój wyruszył. Już czas.
Tak jest. Jesteśmy teraz przy lądowisku.
Dobrze, wyląduj i czekaj. Gaz. Zostań w śmigłowcu i osłaniaj. Ja przydam się na dole.
Zrozumiałem. Przerzedźmy stado, odbijmy Laswell.
Mamy wspólnych wrogów.
Oraz przyjaciół. Jesteś gotowa?
Tak jest. Do zobaczenia!
Do wszystkich. Zaczynamy!
Tak jest.
Tak jest! Nick! Lecimy!
Do wszystkich lecimy.
I witam was w kolejnym odcinku na moim kanale Call of Duty Modern
Głośno i wyraźnie.
Minął nas konwój Al-Qatali.
Warfare 2 Warfare, jak zwał, tak zwał.
Jesteśmy tuż za nimi.
Przyjąłem. Nick, użyj Jaru jako osłony.
Misja, w sumie nie wiem jaka.
Mamy tylko jedną szansę na ocalenie Laswell.
<clears throat> Ratujemy Laswell.
Przyjąłem.
W którym jest pojeździe?
O, zobaczymy, jak to wyjdzie.
Al-Qatala wiezie ją w czarnym suwie, na czele konwoju.
Najpierw walimy w eskortę. Potem zabezpieczamy Laswell, zanim Al-Qatala dotrze do granicy.
Uwaga na ostrzał. Mamy cywili na autostradzie.
Kapitanie, cele w zasięgu.
Do wszystkich, strzelać bez rozkazu.
Już o nas wiedzą.
Ciekawe, jaki ten konwój długi jest.
Wrogowie dostali! Nacieramy!
Dużo się odzywać nie będę, bo się muszę skupić.
Al-Qatali przed nami. Al-Qatala w pick-upie.
Widzę cel!
Bo wstałem, że to będzie trochę długie. Ta misja w sensie.
Rzucam Mołotowa!
<laughs> Tęskniłem za parą.
Opancerzony skurwiel! Celuj w łeb, sierżancie!
Nie mogę trafić.
Dostał!
O, jednak trafiłem.
Dobrze, sierżancie!
Szlak! Wróg nas namierzył!
Ruchy!
Uwaga na tego pick-upa! Mamy tam sojusznika!
Przetrzebiamy ich, Fara!
Jak za dawnych czasów, kapitanie! Ja, Juan! Ejżumal Sajera Altany! Nie!
Jasna cholera!
O kurde. Nasze auto się rozwaliło.
Więcej wrogów z Al-Qatali. Dwa pojazdy przed nami. Kurwa, Al-Qatala nas namierza.
Skurwysyny mają pancerze!
Używam środków zaradczych.
Nick, uwaga!
Trzymaj się!
O kurde.
Sierżancie!
Kurwa! Jebana mać!
Nick, jak sytuacja?
Jezu.
Kapitanie, gaz wypadł!
Powtórz!
Sierżant! Nie żyje!
Jeszcze żyje Nick, wiszę tu na linie!
Noż w dupę!
Do góry!
A to nasi są chyba.
Staram się!
Rzucam Mołotowa!
A to nie nasi. Dobra. Nie no, dam radę jakoś.
Gaz, jak sytuacja?
<clears throat>
Jestem trochę zajęty, kapitanie!
Tam widzę beczki.
Nick!
Górę, w górę! Ja pierdolę!
O, wybuchło.
Kapitalnie, Gaz.
Dobra.
Nie!
Przed nami ciężarówka! Podleć do niej!
Próbuję. Trzymaj się.
Dobra, wyleciał.
Wyżej nie dam rady. Musisz się odciąć.
Uwolniłem się!
Wracaj do walki, sierżancie!
Konwój nam ucieka, musimy się pospieszyć.
Dobra, przejmujemy.
Do wszystkich mam pojazd! Konwój Al-Qatali w polu widzenia.
Zrozumiano, Gaz. Przetrzep ich i przebij się do Laswell.
Masz przy sobie moich ludzi, sierżancie.
Tak jest, gdzie jesteście?
Doganiamy was. Szóstka bez odbioru.
O kurde, co tu się dzieje? Dobra, zabijemy ich. Dobra, jedziemy dalej. A coś czuję, że ta misja będzie bardzo długa.
Zbliżasz się do zielonego pojazdu, to żołnierze Fary.
Tak jest, widzę! Jasna cholera! Ludzie Fary właśnie oberwali!
Jesteśmy tu, żeby walczyć, sierżancie. Skup się na wrogu i przebij do Laswell.
Nick, co widzisz?
Przed nami RKM.
Nie no, co ty gadasz? Dobra. Dobra, zabity. Jedziemy dalej. Ja sobie widziałem, ten konwój jest bardzo, bardzo długi. Więc nie wiem, czy to takie łatwe będzie. Kurde.
Więcej wozów Al-Qatali! Ostrożnie! Ta ma na sobie zbiorniki z paliwem.
Zły pomysł!
Dobra, będzie trzeba auto zmienić. Zdecydowanie. I nawet widzę potencjalne auto, które właśnie do mnie strzela. Dobra, tutaj sobie zjedziemy.
Konwój jedzie na zachód.
Zrozumiałem. Nie zgub ich. Zbliżamy się.
Gaz, Nick. Moi obserwatorzy mówią, że czeka na nas blokada Al-Qatali.
Tak jest, widzę ją. Chyba musisz ją staranować.
No co ty gadasz?
Przebij się. Zabij ilu tylko zdołasz.
Szok i przerażenie.
No widzę. Dobra, przebijamy się.
Nie dziś, ojcy. Nick, przebiłem się!
Tak jest, sierżancie.
Jedziemy dalej.
Uwaga, dalej coś się dzieje.
Dobra, jedziemy dalej. Bo trochę zwolniliśmy. Więc jedziemy. Aha. Nie gadaj, że miny.
Co do licha?
Al-Qatala wyrzuca miny na autostradzie.
No i po co mówiłem?
Tam są cywile, Nick. Al-Qatala pójdzie za to z dymem.
Wezmę zapałki.
No, żebyś wiedział.
Przed tobą miny, sierżancie.
No tam muszę na miny uważać jeszcze. Kurde. No, trochę trudno będzie. Nie ukrywam.
Skąd się biorą te miny?
Ciężarówki przed tobą!
Ło, kurde. A, widzę, widzę, widzę.
Uwaga! Sierżancie, potrzebujesz nowego auta.
O kurde.
Chryst! Al-Qatala atakuje cywili. Musimy rozwalić tę ciężarówkę.
Zbliżasz się do ciężarówki z minami.
Tak jest!
Aha. O! Widzowie, który to odcinek? Siódmy, siódmy, tak, siódmy i pierwsza śmierć. O, coś dziwnego. Chciałem to bez śmierci przejść, ale w tej misji się po prostu nie da, co nie?
Tam są cywile, Nick. Al-Qatala pójdzie za to z dymem.
Przed tobą miny, sierżancie.
Wezmę zapałki.
Kurde, no. Chcemy brać.
Skąd się biorą te miny?
Ciężarówki przed tobą!
W sumie te auta, które wybuchają.
Uwaga!
Chryst! Al-Qatala atakuje cywili. Musimy rozwalić tę ciężarówkę.
No.
Zbliżasz się do ciężarówki z minami!
Tak jest!
Muszę rozpędzić się.
Już po minach.
Dobra. Po minach. Dosyć szybko nam to poszło, co? Co jak co.
Do wszystkich, co u was?
Nie strzelaj. Nie strzelaj, sierżancie. Jestem w ciężarówce na twojej szóstej. Zaraz się minę.
Właśnie minęliśmy blokadę.
Jezu.
Aha, akurat teraz.
Do wszystkich, co u was?
Nie strzelaj! Nie strzelaj, sierżancie! Jestem w ciężarówce na twojej szóstej!
Aha, zrespili się.
Zaraz cię minę!
Właśnie minęliśmy blokadę.
Co jest?
Gaz!
Kapitanie!
Posiłki Al-Qatali! Potrzebna nam większa siła ognia! Skakuj, sierżancie, ruchy!
Poczekajcie. Dobra, jestem.
Dobrze, że wciąż jesteś cały. Weź ten granatnik.
Dobra. Pistoletu nie potrzebuję w sumie.
Jest ostro, kapitanie. Co dalej?
Zbliżamy się do Laswell, więc zmieniają taktykę.
Jak to?
Ścigaliśmy ich, teraz ścigają nas.
Niech próbują. Próbować mogą.
Sprawdź tyły. To Fara.
Wszyscy są. Zakończmy to.
Kapitanie, Al-Qatala jedzie prosto na nas. Spróbują nas odciąć.
Nie pozwólmy na to! Jadą! Fara, uważaj!
I teraz będziemy musieli wysadzać ich.
Gaz, przywal im z granatnika!
Tak jest! Zajmę się!
Ciekawe.
Trafienie! Dobry strzał!
Dobra. Są przed nami.
Sokole oko, Gaz!
No, dokładnie. Kurde, jakiego ja mam cela. No.
RKM po prawej.
Co ty gadasz? RKM. Opancerzone.
Porwaliśmy drania.
Dobra.
Dobra robota.
Jest git. I nie mogę więcej amunicji zebrać. Muszę oszczędzać amunicję.
Zrozumiano, Nick. Nie zgubcie ich.
Uwaga! Na szóstej!
Jąć ich! Fara, trzymaj się blisko!
Ale auta nas gonią.
Jesteśmy za tobą!
Skupić ogień na pojazdach!
Z tyłu czysto!
Nick, widzisz pojazd, w którym wiozą Laswell?
Dobra.
Widzę, kapitanie, ale po drodze macie sporą obstawę Al-Qatali.
Dobra, to sobie zabiorę.
Zajmiemy się nimi.
Nie zgub jej, Nick! Szóstka bez odbioru!
Laswell będzie strzeżona przez elitę Al-Qatali. Zbliżamy się!
Musimy się rozproszyć. Gaz, przejmij wóz. Uderzymy na nich ze wszystkich stron. Spokojnie, Gaz. Potrzebujemy tych pojazdów, żeby się przemieszczać.
Dobra.
Przejmij inny pojazd, Gaz. Musimy się rozproszyć. A!
W sumie... Dobra, prawie zginąłem. Ale ja sobie to auto zabiorę. Bo jest jak dla mnie szybsze i bardziej kompaktowne. Dobra, są przed nami.
O. Dobra. Przyspieszamy. Nagrywam to późno wieczorem, jestem trochę zmęczony, więc mogę mieć, że tak to powiem, opóźnienia. I mnie właśnie staranowała bynajmniej ciężarówka. I kolejna. Jakim cudem oni jeszcze żyją? Dobra, jedziemy dalej. Przejmiemy sobie na nową.
Wróg z wyrzutnią! Namierza cię, sierżancie!
Oj, cholera.
Namierza cię, sierżancie! Zlikwiduj go, sierżancie!
Skasowany! Naprzód!
Dobra. Nie żyje. Nikt nie żyje. No i bardzo dobrze. <clears throat> Jedziemy dalej. Dobra, oni nie żyją. Jedziemy dalej.
Uwaga, Al-Qatala wysyła drony z bombami.
Przyjąłem nick.
Ok, a, jeszcze czego.
Skąd Al-Qatala ma drony?
Od majora Hasana! Jarzynodin Tipu! Anabebesama! Widzę je! Są przed nami!
Zestrzel je szybko, albo już po nas!
Dorwałem pilota drona.
Dobra, ja sobie auto wymienię. O kurde.
Aaaa!
I jedziemy dalej. Ale oczywiście musi ktoś strzelać. Dobra, jedziemy dalej.
Uwaga, wrogi transporter opancerzony przed nami.
Nie mamy ciężkiej broni, żeby go zniszczyć.
Bliżej! Kiedy będziesz gotowy, ściągnę ich ogień, żebyś mógł wskoczyć.
Jaja sobie robisz.
Tak jest.
No jaja sobie robisz.
O cholera!
Gaz do dechy, nie daj się trafić!
Kurde, dostałem. Dobra, dojeżdżam.
Jestem na pozycji.
Dobra? Przygotuj się! Teraz, sierżancie! Skakuj na transporter!
Odłóż ładunek i uciekaj, sierżancie!
Podkładam.
Aha! I do środka go wrzucił.
Ładunki gotowe.
Szczerze myślałem, że go wyrzuci czy coś. A on go wrzucił do środka. Dobra.
Rozwalony.
A, łatwo poszło.
Zrozumiano.
Kapitanie, zbliżamy się do granicy.
Dobra. Nikołaj, odetnij im drogę śmigłowcem.
Tak jest, kapitanie.
Dobra. A ja mam tutaj ten karabin maszynowy.
Nie strzelać! Laswell i Nikołaj są przed nami!
Tak jest!
To wychodzimy.
Laswell jest w czarnym suwie
Łe! To ja cię. Kolego, a pan gdzie idzie? Pana tutaj nie chcemy. Boże, ten konwój naprawdę jest duży. Ja myślę, że ta misja będzie jedną misją, bo ta misja jest bardzo długa. Ja bym ją zabrał jako jeden odcinek, niż jeżeli jak na dwie misje, nie? Chyba widzę auto już, w którym jechali. I wbijam do niego. Nie mogę. Aha, jeszcze tutaj był.
Czarny SUV, Gaz, rusz dupsko!
O kur... <laughs> ale wyleciała w nim.
Kate! Laswell, czysto! Kate, odsuń się! Sprawdź wóz.
Czysto!
Kate! To koniec. To koniec.
Mamy tu zjazd rodzinny.
W rzeczy samej.
Fara.
Nieźle, Laswell.
Dzięki, drużyno.
Jesteśmy w Almazra.
I myślę, że
Musimy się gdzieś ukryć. Już!
Kapitan ma rację.
był to tak długi odcinek. Dziękuję wam za oglądanie.
Iżala al-Hadrut! Anad kamil al-Harasa!
Do zobaczenia do następnego odcinka i nara.